Dochodzi godzina 17, piąta po południu, pora na angielski tradycyjny podwieczorek, czyli słynny brytyjski five o'clock. Historia takiego five o'clocka wiąże się z postacią księżnej Anny Russell, która była żoną księcia Bedford i która to miała taką słabość, że w okolicach właśnie godziny 17 odczuwała pewien głód. A wzięło się to z tego, że przesunął się termin wieczornego posiłku, który to zwykle był jadany przed zmierzchem, a dzięki nowym źródłom światła, dzięki nieco zmianie kultury, obyczajów, był jadany już po zmierzchu, przez co godzina 17 była godziną, kiedy to hrabina po kryjomu prosiła służbę, aby dostarczano do jej pokojów herbatę i jakąś przekąskę, ale wszystko musiało być w ścisłej tajemnicy, ponieważ trochę się tego księżna wstydziła. No i jako że była to tajemnica, to oczywiście cała Anglia o tym wiedziała, cała Anglia huczała, zwłaszcza niższe sfery, które uwielbiały naśladować wyższe sfery, zaczęły małpować, brzydko mówiąc, biedną księżną i sobie urządzać five o'clocki. Kiedy księżna się o tym dowiedziała, no to oczywiście tajemnicy już nie było, więc zaczęła oficjalnie urządzać sobie właśnie takie podwieczorki i zapraszać gości. Taki tradycyjny podwieczorek to jest oczywiście herbata, ale poza tym słodkości, drobne ciasteczka i ciasta i słynna angielska bułeczka z konfiturą i śmietanką. Herbata w Anglii tradycyjnie to herbata czarna, ponieważ kiedy z Chin dotarła herbata po raz pierwszy do Europy, a do Anglii dotarła kilka lat później, zauważcie, reszta Europy już znała herbatę, dotarła herbata zielona na początku. No i to jest tradycyjna w Chinach lubiana herbata zielona, która w Europie zupełnie się nie przyjęła, w Anglii zupełnie nie spodobała się. Dlaczego? Ponieważ nie potrafiliśmy tego właściwie parzyć. Herbata zielona wymaga niższej temperatury, jak zapewne wiecie. No a my mieliśmy tak problem, żeby to zrozumieć. Zioła się wszystkie parzyło do tej pory wrzątkiem, więc herbatę również wrzątkiem. Druga sprawa to kiepska woda, fatalna woda. W tamtych czasach w miastach była naprawdę woda, która się prawie do niczego nie nadawała. Jeżeli ktoś miał dostęp do jakiejś fajnej wody, gdzieś mieszkał na wsi, była studnia, źródełko, no to jeszcze było ok, ale miejska woda, zielona herbata na tym zupełnie nie wychodziła. Okazuje się, że herbata czarna jest odporniejsza na złe warunki parzenia, na kiepską wodę, no i przede wszystkim parzy się ją wrzątkiem, czyli tak jak Europejczycy odruchowo chcieli to robić. W ten sposób zielona herbata niesmaczna, czarna bardzo dobra. Żeby zatem przygotować taką czarną herbatę po angielsku, potrzebny nam jest imbryk. Imbryk, czajniczek, naczynie, w którym będziemy parzyć. Tradycyjnie można spotkać różne modele, albo jest to droga jakaś porcelana biała, zdobiona, ceramika, albo takie posrebrzane zestawy do herbaty, gdzie oczywiście filiżanka już nie jest z metalu, tylko z porcelany do zestawu.
No coś takiego oczywiście służba polerowała, na każdego five o'clocka musiało być lśniące, świecące. No i były to takie, powiedzmy, drogie rzeczy z jakichś znanych fabryk. Problem w tym, że my po prostu nie za bardzo potrafiliśmy wtedy robić porcelanę, więc jeśli nie było chińskiej, to robiliśmy bardzo zdobne takie zestawy do angielskiej herbaty właśnie ze srebra, ponieważ srebro bardzo cenione było w wyższych sferach. Wsypuje się herbatę zwyczajnie bez jakiegoś parzydełka, taki był początek parzenia herbaty. Później pojawiły się te zaparzacze na łańcuszkach, różne modele, ale generalnie wystarczy wsypać herbatę, zalać wrzątkiem, no i rozlewać do filiżanek. Tak należy to robić, ponieważ zaparzenie w filiżance bezpośrednio jest grubiańskie, a użycie kubka to już w ogóle nie wchodzi w grę. Pamiętajmy, kubek nie ma miejsca w ogóle na stole, gdzieś we dworze, u szlachty, ponieważ on nawiązuje swoją formą do kufla od piwa. To jest zupełnie jakieś pospolite, nie nadające się. Musi być filiżanka. No i oczywiście pamiętajcie, tutaj nigdy nie wkłada się palca. Kubek oczywiście chwytamy jak kufel. Do filiżanki nie należy wkładać palca w te uszko, bo to również jest niegrzeczne. Kolejną bardzo ważną rzeczą przy angielskiej herbacie jest mlecznik z mleczkiem. Pamiętajcie, że nie jest to bawarka, ponieważ to słowo jest znane tylko u nas w Polsce właściwie. Pamiętacie, już o tym mówiliśmy, tak jak ryba po grecku w Grecji nikt nie ma pojęcia, co to jest. Tak samo bawarka poza Polską nie funkcjonuje. W Anglii jest to herbata z mlekiem albo herbata budowniczych, czyli builder's tea. To wzięło się z tego, że budowniczowie mieli niewiele czasu, aby urządzić sobie przerwę w czasie pracy. No i oni musieli zaparzyć bardzo mocną, bardzo pobudzającą, dodającą energii, kaloryczną herbatę, którą będą w stanie szybko wypić. Stąd oni, pomijając wszelkie konwenanse, etykietę i tak dalej, parzyli od razu w kubku. Parzyli z podwójnej porcji herbaty, dodawali cukru i lali właśnie mleko, żeby było można się przy okazji trochę najeść, poza tym, że pobudzić. Oni najbardziej rozpropagowali w ten sposób herbatę z mlekiem, ale ona była znana już dużo wcześniej. No i właśnie jest typowym elementem five o'clocka. Tutaj możecie się zastanawiać, co najpierw do filiżanki, ponieważ pewnie słyszeliście teorię, że najpierw wlewa się mleczko, a dopiero potem wlewa się herbatę. Ale może być odwrotnie. To ma oczywiście swoje wady i zalety, ponieważ jeżeli wlejemy najpierw herbatę, a później dodajemy mleko, możemy łatwiej określić proporcje, ile mleczka lubimy, bo jeśli wlejemy najpierw mleko, no to oczywiście już tego nie cofniemy. Zaczynamy wlewać herbatę i nagle się okazuje, o nie, chyba za dużo mleka, wyszło jakieś białe. No ale etykieta jest jednoznaczna. Wlewamy najpierw Herbatę, a później mleko. Pamiętajcie, jeżeli traficie kiedyś na dwór, może do królowej na herbatę, nie zróbcie takiego faux pas, nie wlejcie najpierw mleka. Skąd wzięła się taka akcja? No słuchajcie, wiąże się to z pojawieniem się porcelany w Europie, ponieważ kiedy oczywiście porcelana była razem z herbatą transportowana tutaj do nas, do Anglii, no to wtedy oczywiście ona była wytrzymała i można było wlewać gorącą herbatę od razu do filiżanki. Natomiast europejscy ceramicy próbowali podrobić porcelanę i ich pierwsze efekty były takie, że rzeczywiście wyszła im porcelana, ale była fatalna. No i kiedy wlało się wrzątek, ona po prostu pękała. Dlatego wlewało się najpierw mleko, później dopiero gorącą herbatę, żeby nie było takiego szoku temperaturowego, żeby nie stłukła się ta filiżanka z europejskiej porcelany. No i niektórzy właśnie tak trochę się tym chełpili, że oni wlewają najpierw herbatę, bo mają porządną porcelanę. Nie ci, co najpierw leją mleko i mają byle jaką europejską porcelanę, która jeszcze jest na niskim poziomie rozwoju sztuki porcelanowej i no, nie wystarcza, żeby można zaparzyć porządnie. Stąd etykieta nakazuje herbata, potem mleko. I możemy się cieszyć naszą porządną porcelaną, która nie pęka. Herbata jest zaparzona, mleko dolane. Pozostaje już zastanowić się, jak pić, jak właściwie potraktować tę ceramikę, żeby nie zrobić faux pas w towarzystwie, zwłaszcza szlachetnie urodzonych. No tu oczywiście filiżanka, spodek. Skąd to się wzięło? Otóż na początku z Chin dotarły do nas czarki. Czarki nie miały oczywiście uszka, nie miały również spodka. Okazuje się, że znowu zderzamy się z tym, że nie bardzo nam udaje się herbata zielona, ponieważ w Azji robiono właśnie herbatę zieloną, która była chłodniejsza, ponieważ parzona chłodniejszą wodą nie nagrzewała tak tej czarki i wygodnie się piło. Nas, którzy parzyliśmy herbatę czarną, niestety parzyło to w palce, ciągle musieliśmy jakoś ostrożnie to trzymać, no nie udawało się. Wynaleziono zatem spodek. No i pomysł był taki, że trzymamy to na spodku, dzięki czemu czarka nas nie parzy, tylko że jakoś tak głupio było pić w ten sposób. No i wreszcie tej czarce wyrosło uszko. No i to uszko służyło nareszcie do trzymania jak należy naparu w naszej czarce, czyli już teraz w filiżance. Kwestia małego palca się pojawia, ponieważ jak zauważyliście, wiele osób piją w ten sposób, że prostuje mały palec przy piciu. To niestety nie do końca jest tak, jak powinno być, ponieważ ten chwyt za pomocą trzech palców i kciuka jest właściwy dla czarki. Kiedy chwytamy czarkę, kciuk jest przed nami na godzinie 6 tak jakby, a te palce obejmują czarkę tutaj. Mały palec natomiast wyprostowany sprawia, że wygodniej nam to trzymać, ponieważ on równoważy ciężar czarki z napojem. Czarki oczywiście były mniejsze niż filiżanki, no i tak mieliśmy równowagę. Kiedy wyrosło to uszko natomiast, no to już jest trochę dziwne.
Niepotrzebne po pierwsze. Zresztą sami wypróbujcie. Chwyćcie sobie w domu czarkę i chwyćcie sobie filiżankę za uszko. No zobaczycie, że wcale ten palec nie pomaga, ale przy czarce jak najbardziej jest wygodniej, kiedy on jest wyprostowany. No i właśnie ta naleciałość od czarki została, ale należy chwycić za uszko trzema palcami plus kciuk, a ten palec nie dotyka filiżanki, ale spokojnie jest złożony razem z pozostałymi. Tak przygotowani możemy już udać się do szlacheckiego dworu na popołudniową herbatę. Pamiętajmy tylko, że herbat w Anglii pija się mnóstwo o różnych porach. Jeżeli ktoś zaprosi nas na high tea, czyli herbatę odbywającą się bliżej południa, wtedy możemy liczyć na to, że poza herbatą będzie coś słonego do jedzenia, czasem nawet na ciepło. Kiedy natomiast zaprasza się nas na właśnie popołudniową herbatę, czyli takiego five o'clocka, wtedy spodziewajmy się raczej herbaty oraz ciasteczek i ewentualnie bułeczki z śmietaną i konfiturą. Jest jeszcze królewska herbata, Royal Tea, gdzie celebruje się ważną okoliczność przy herbacie. No jest mieszana atmosfera, nieco swobodnie, ale też właśnie z poważnej okazji. Wtedy pojawia się szampan, ponieważ normalnie na herbatce popołudniowej jest zakaz wszelkiego alkoholu, a tutaj wyjątkowo może się pojawić szampan. Więc myślę, że przestrzegając wszystkich wspomnianych zasad etykiety, możecie już śmiało ruszać nawet do angielskiej królowej na popołudniową herbatkę. To tyle w temacie angielskiej herbaty popołudniowej. Jeżeli macie z tym jakieś inne ciekawe doświadczenia albo informacje, jak zawsze jesteśmy ciekawi i czekamy na wasze komentarze i wiadomości. No i oczywiście do zobaczenia na czajnikowy.pl.